Witam, dawno nie pokazywałem Sailora. Dzięki uprzejmości sklepu Bylux mogę pokazać jego nowszą odmianę, która na rynku pokazała się już jakiś czas temu. Nie zmieniło się pudełko, które od wielu lat właściwie jest takie same i zawiera to samo. Dodatkowo tutaj akurat w tym zestawie, co nie zawsze się wydarzało w przeszłości, jest konwerter, taka drobna instrukcja obsługi. Kartonowe pudełko w plastikowej okleinie, no i tutaj mamy Sailorowe pióro model Pro Gear dwa. No i dwójka różni się od jedynki czymś, co za chwilę dokładnie wyjaśnię, a na razie pierwszy rzut oka na to pióro z żywicy i z metalowych z metalowymi wykończeniami. Tutaj widać już troszkę inaczej wyglądający klips niż w poprzedniej wersji, natomiast reszta jest bardzo podobna, jeśli nie identyczna, ten sam pierścień na dole. No i tutaj mamy klips taki na końcu, troszkę przypominający pelikanowski i kotwica na górze klipsa i na końcu skówki Sailorowa kotwica. Natomiast z drugiej strony mamy zakończenie na płasko, a korpus lekko się zwężający ku końcowi z metalowym takim paskiem na końcu. Stalówka dwukolorowa, bardzo ładnie się tu prezentuje, czternaście karatów, jak widać H F, czyli hard fine. No, wszystkie te szczegóły, które zdobniczo zawsze były na stalówkach, tu się nie zmieniły, spływak taki sam. Oczywiście mówię w porównaniu z poprzednią edycją. To pióro jest raczej tego mniejszego rozmiaru, natomiast jak i poprzednia edycja jest skówka na gwint. I tutaj też się nic nie zmieniło i można oczywiście skówkę założyć z tyłu i pisać nią, z nią założoną w ten sposób. Tak więc tutaj wszystko wygląda bardzo podobnie, z drobną detaliczną różnicą na skówce.
Dobrze wyważone, można pisać bez skówką, bez skówki założone i ze skówką. Jak dla mnie jest to długość w sam raz, troszkę tam ten gwint wyczuwam pod palcami, ale nie, że aż tak by to mogło przeszkadzać w pisaniu, a więc ja tutaj nie narzekam, natomiast zasilanie tylko na konwertery i naboje sailorowskie, tu się niestety nic nie zmieniło. Wymiarowo prezentuje się w następujący sposób, leży pod Duofoldem Centennialem, Parkerem Sonetem, Lamy Safari, Pelikanem sto czterdzieści. Widać, że pióro to no mniej więcej to jest rozmiar Pelikana sto czterdzieści. Nie ciężkie, waży osiemnaście gramów. Tutaj już ma atrament w środku. Długość trzynaście centymetrów zamknięte. Natomiast bez skówki jedenaście centymetrów i trzy milimetry. Natomiast co do średnicy, to mamy centymetr w połowie sekcji, no i dwanaście milimetrów w tym właściwie najgrubszym miejscu tutaj. No i teraz coś, co musiałem zrobić, czyli porównanie z ProGearem jedynką. I tu już teraz widać, czym się różnią poza klipsem. Są lekko wydłużone te plastikowe elementy końcowe i na skówce, i na korpusie. Lekko, czyli gdzieś tu dwa milimetry, tam dwa trzy milimetry. Natomiast po zdjęciu skówki widać, że sekcje właściwie te same, korpusy i skówki można przekręcać na gwintach i wymieniać między poszczególnymi piórami. Jeszcze tu rzut oka na stalówki. No moja tutaj akurat ta z prawej to jest moje pióro używane od wielu lat, X F K. Niektórzy mówią, że strasznie drapie, dla mnie natomiast pisze rewelacyjnie, a więc wszystko to w kwestii stalówek jest oczywiście kwestia gustu, przyzwyczajeń i, i sposobu pisania. Jeszcze rzut oka na górę skówki. Troszeczkę ta kotwica się różni, ale zupełnie w minimalny sposób. Natomiast tak wyglądają obydwa pierścienie na obydwu skówkach. No i końcówka, jak widać, dłuższa.
No, to teraz czas, żeby sobie trochę popisać tym Sailorem. Jak to mówiłem, X F K, a, przepraszam, hard, hard F K, czyli twarda F K. No nie jest specjalnie twarda, ale nie jest też miękka. Mogę tutaj troszkę docisnąć. No i troszkę tam pogrubiam. Niewiele, ale zawsze coś. Nie jest to w żadnym wypadku flex czy elastyczna stalówka. Troszkę powiększa przepływ atramentu. Nie leje się dużo z tego pióra, ale jak dla mnie pisze rewelacyjnie. Odwrócona stalówka tutaj jest super cienka, dobrze zeszlifowana, a więc wszystko doskonale wykonane. Jak widać, nie trzeba pióro dociskać, żeby bardzo dobrze atrament się na papier przedostawał. Szybkie pisanie też nie wywołuje przerwania w przepływie atramentu. Jakoś Sailory, przynajmniej te, które do mnie trafiają, nie sprawiają żadnych problemów. Czasami niektórzy narzekają. Ja nie narzekam i mogę powiedzieć, że pióro przeszło troszkę liftingu, wymaga, wygląda moim zdaniem ciekawiej. Nie jest to wielka różnica, ale zawsze coś. Natomiast jakość wykonania i jakość pisania pozostały te same. Dziękuję za uwagę.